Chłopiec o imieniu Steve zawsze marzył o tym, by zostać górnikiem. Jednak za każdym razem, gdy próbował pomóc, stary człowiek go przeganiał. Kilkadziesiąt lat później Steve jest przygnębionym dorosłym mężczyzną, który sprzedaje klamki do drzwi. Pewnego dnia Lunch przypomina mu o jego miłości do górnictwa. Wraca do miasta swojego dzieciństwa i konfrontuje się ze starym człowiekiem, unikając jego ataku, by w końcu wejść do kopalni. Steve radośnie kopie przez wiele godzin i w końcu znajduje dwa tajemnicze świecące artefakty. Kiedy je łączy, otwierają one portal do innego wymiaru zwanego Overworld. Steve natychmiast zakochuje się w Overworld, gdzie noc zapada co 20 minut. Wszystko ma kształt klocków i można z nich tworzyć wszystko, co tylko przyjdzie mu do głowy, łącznie z domem z wełny. Świat jest piękny w ciągu dnia, ale w nocy Steve musi pozostać w domu, aby uniknąć zombie. Pewnego ranka spotyka agresywnego wilka. Karmiąc go kością, wilk staje się przyjazny, a Steve adoptuje go jako zwierzę domowe, nazywając go Dennis. Mijają lata, a Steve i Dennis podróżują po krainie i budują wszelkiego rodzaju niesamowite konstrukcje. W końcu natrafiają na tajemnicze ruiny i skrzynię z brakującym blokiem. Steve używa klocka do naprawy ruin, tworząc nowy portal. Dennis i Steve natychmiast przez niego przechodzą i trafiają do Netheru. Nie ma tu radości ani kreatywności, tylko pigliny bezmyślnie szukające złota. Ich przywódczynią jest Małgosza, zła czarownica, która szuka kuli dominacji. Świecący artefakt Steve'a jest tą kulą, więc kradnie ją mu i zaczyna snuć plany przejęcia kontroli nad światem. Steve i Dennis zostają zamknięci w celi, ale Dennis zabiera klucze strażnikowi, aby uciec. Następnie odzyskują kulę, a Steve każe Dennisowi zabrać ją do swojego domu w prawdziwym świecie. Podczas gdy niektórzy piglinowie ponownie pojmują Steve'a, inni próbują ścigać Dennisa. Jednak piglinowie nie mogą przebywać w świecie naziemnym, ponieważ zamienia się on w zombie i są zmuszeni do odwrotu. Przed wskoczeniem do portalu Dennis przypadkowo gubi obrożę. W prawdziwym świecie chowa kulę pod łóżkiem Steve'a. Kula pęka po upadku, co powoduje zamknięcie portalu. Teraz Dennis utknął tutaj. Wiele lat później Garrett prowadzi sklep z artykułami retro w małym miasteczku w stanie Idaho. W latach 80. był mistrzem gier zręcznościowych i nigdy nie zapomniał o swoich dni chwały. Teraz jego sklep nie radzi sobie zbyt dobrze i otrzymuje nakaz eksmisji. Desperacko potrzebując gotówki, Garrett udaje się na aukcję magazynową, mając nadzieję, że znajdzie coś wartościowego, co będzie mógł odsprzedać. Dowiaduje się, że jedna z partii zawiera rzadką konsolę Atari Cosmos, więc kupuje ją za $900 czekiem, którego nie można teraz zrealizować. Kiedy jednak w końcu otwiera pudełko z Atari, odkrywa, że jest puste. Wściekły zaczyna niszczyć magazyn, nie zauważając kawałków kuli, które wypadają z pudełka. Co gorsza, jego samochód psuje się na środku drogi, kiedy próbuje wrócić do domu. W międzyczasie rodzeństwo Natalie i Henry przeprowadza się do tego samego miasta, ponieważ było to ostatnie życzenie ich matki.
Jadąc drogą, widzą Garreta wściekającego się na swój samochód. Kiedy docierają do miasta, agentka nieruchomości Dawn wręcza im klucze do domu i prezent od fabryki chipsów ziemniaczanych, w której będzie pracować Natalie. Dawn wozi zwierzęta w swoim samochodzie, ponieważ jej marzeniem jest otwarcie mini zoo. Następnego dnia Natalie przygotowuje dla Henry'ego pizzę według przepisu ich matki, aby zabrał ją do szkoły, mając nadzieję, że pomoże mu to nawiązać przyjaźnie. W drodze do szkoły Henry widzi sklep retro Garreta i wchodzi do środka, aby podziwiać wszystkie fajne rzeczy. Garrett wykorzystuje tę okazję, aby promować swój program, więc kiedy Henry prosi go o radę życiową, Garrett żąda zapłaty i ostatecznie bierze pizzę zamiast gotówki. Garrett wypowiada wiele inspirujących słów, które nie mają zbytniego sensu, ale przynajmniej przypomina Henry'emu, że ważna jest praca zespołowa. W szkole pierwszą lekcją Henry'ego jest plastyka, a nauczyciel każe dzieciom narysować banana i pomarańcze. Zamiast wykonać zwykły rysunek martwej natury, Henry rysuje banana z plecakiem odrzutowym. Nauczyciel karci go za nieprzestrzeganie zadania, a koledzy z klasy wyśmiewają jego pomysły. Aby udowodnić im, że się mylą, Henry idzie do szkolnego laboratorium i buduje szkielet. Następnie przeprowadza test przed zgromadzoną publicznością. Plecak odrzutowy startuje bez problemów, ale w połowie lotu ulega awarii i rozbija się w fabryce chipsów ziemniaczanych, w której pracuje Natalie. Duży pomnik ziemniaka na dachu zostaje uderzony i spada do rzeki. Wicedyrektor twierdzi, że może to oznaczać wydalenie ze szkoły i żąda spotkania z opiekunem Henry'ego. Zamiast zadzwonić do Natalie, Henry dzwoni do Garreta i oferuje mu $26, jeśli ten będzie udawał jego wujka. Garrett odbiera Henry'ego, a wicedyrektor jest tak podekscytowana flirtowaniem z pseudogwiazdą, że pozwala chłopcu odejść. W sklepie Henry jest zmęczony niepowodzeniami swoich pomysłów i wyrzuca swój notatnik. Następnie zauważa tajemnicze artefakty i zastanawia się, do czego służą. Garrett czyta dołączoną do nich instrukcję, która mówi, że nie należy ich nigdy łączyć. Henry i tak to robi, a kula zaczyna świecić, podczas gdy Garrett czyta drugą stronę kartki, która ostrzega ich, że poszukiwanie skarbu kuli jest niezwykle niebezpieczne. Kilka minut później Natalie wpadła w panikę, ponieważ nie może nigdzie znaleźć Henry'ego, a on nie odbiera telefonu. Dawn mówi jej, że to on stał za incydentem w fabryce i uczy ją, jak namierzyć telefon Henry'ego, ujawniając, że znajduje się on w lokalnych kopalniach. W międzyczasie Garrett i Henry wchodzą do kopalni, nieświadomi, że Denis obserwuje ich z daleka. Znajdują świecący portal tuż przed tym, jak Natalie i Dawn doganiają ich. Kula łączy się z portalem za pomocą wiązki energii i zaczyna wciągać Henry'ego. Pozostali próbują go wyciągnąć, ale energia jest zbyt silna i wyrzuca Henry'ego przez portal. Wkrótce reszta grupy również zostaje wciągnięta do świata nadziemnego i są zachwyceni pięknym widokiem. Garrett zauważa różową owcę i próbuje z nią porozmawiać, więc reszta idzie za nim. W podziemiach magia Małgoszy wykrywa powrót kuli i idzie do Steve'a, który spędził wszystkie te lata w celi. Chce, żeby przyniósł jej kulę, więc pigliny zdejmują mu kajdany, a Steve wykorzystuje okazję, żeby ukraść im miecz. Zanim zdążył zaatakować, Małgosia wyciąga obrożę Denisa i udaje, że wilk jest jej więźniem.
Jeśli Steve nie przyniesie kuli, zlikwiduje Denisa. Wracając do Garreta, próbuje on bezskutecznie porozumieć się z owcą. Nagle zapada noc i horda szkieletów jadących na pająkach atakuje płonącymi strzałami. Grupa natychmiast ucieka, a Garrett zostaje oddzielony od pozostałych, gdy wpada do dziury. Szkielety ścigają pozostałych ludzi i próbują wystrzelić więcej strzał, ale w tym momencie pająk skacze i strzały trafiają w niego. Gdy płomienie rozprzestrzeniają się po lesie, Henry przypadkowo uderza w drzewo, powodując, że część pnia zamienia się w mały blok. Po zbadaniu małego bloku Henry uderza w drzewo, aby uzyskać więcej, i zdaje sobie sprawę, że może ich użyć jako materiałów budowlanych. Natychmiast zbiera więcej i zaczyna je układać w stos, aby zbudować konstrukcję, w której mogą się ukryć, nie zdając sobie sprawy, że zostawił kulę na zewnątrz. W międzyczasie w dziurze Garrett znalazł porzuconą łopatę i desperacko kopie, podczas gdy szkielety strzelają strzałami z góry. Widzi otwartą przestrzeń na końcu tunelu i biegnie przed siebie, aż znajduje drugą dziurę, która prowadzi go z powrotem na powierzchnię. Nagle zaskakuje go Creeper, a Garrett uderza go, aby się bronić. Creeper świeci przez kilka sekund, po czym eksploduje, co powoduje, że Garrett leci przez pole. Następnie Garrett zaczyna biec, ponieważ zarówno szkielety, jak i zombie gonią go, ale zatrzymuje się, aby podnieść kulę. Niestety, strzała uderza w kulę i łamie jeden z jej kawałków, powodując zniknięcie portalu. Garrett podnosi pozostały kawałek i biegnie do budynku Henry'ego, ale nie ma drzwi. Podczas gdy walczy z jednym z zombie, na dachu pojawia się kolejny potwór i grupa musi go zepchnąć. Wkrótce zombie otaczają Garreta, więc Henry otwiera dziurę i wciąga Garreta do środka, a następnie ją zamyka. Niestety, Creeper zbliża się zbytnio do budynku i eksploduje, burząc część ściany. Grupa biegnie na dach i staje w rogu, gdy horda zbliża się. Nagle jeden z zombie zostaje dźgnięty siekierą i zrzucony z budynku przez Steve'a, który przybywa, aby uratować sytuację. Używając siekiery i szybkich ruchów bojowych, walczy z hordą i w ciągu kilku minut z łatwością likwiduje większość z nich. Pozostali wrogowie zostają spaleni, gdy w końcu wychodzi słońce. Następnie Steve wyjaśnia, że nie mogą wrócić do domu, dopóki nie będą mieli obu części kuli. Jedynym sposobem na zdobycie nowej jest udanie się do Woodland Mansion, co jest bardzo niebezpieczną podróżą. Steve oferuje pomoc w powrocie do domu, jeśli zapłacą mu kulą, a grupa przyjmuje tę propozycję. W podziemiach Małgosia podejrzewa, że Steve ją zdradził, więc nakazuje generałowi Changusowi ścigać bohaterów. Daje mu również specjalną miksturę, która pozwoli mu bezpiecznie chodzić w słońcu. Po powrocie do świata górnego Steve zabiera grupę do Midport Village, aby mogli zdobyć sprzęt. Wyjawia, że większość tego miejsca zbudował sam i przedstawia im żelaznego giganta, który chroni całą okolicę. Steve pokazuje im również, jak gotować kurczaka w lawie, a Garrett popisuje się, gryząc bardzo gorący kawałek. Natalie mówi Steve'owi, że powinni się pospieszyć, ale Steve uważa, że muszą dać Henry'emu czas na odkrywanie swojej kreatywności. Sfrustrowana Natalie protestuje, wskazując, że nie jest to przydatne w prawdziwym świecie i sprawia tylko, że Henry staje się przegranym w szkole. Henry podsłuchuje tę rozmowę i denerwuje się, więc biegnie, aby schować się w najbliższym sklepie.
Steve pokazuje Henry'emu i Garrettowi wszystkie fajne rzeczy, które mogą tu zdobyć, takie jak broń i zbroje. Garrett znajduje perłę, która może teleportować ich w dowolne miejsce i przypadkowo jej używa, sprawiając, że pojawia się przy drzwiach. Następnie Steve uczy ich, jak korzystać ze stołu rzemieślniczego. Muszą ułożyć materiały w określone wzory, aby stworzyć to, co chcą. Garrett tworzy cięższa wersję nunchaku, a Henry tworzy wyrzutnię tat. Prywatnie Garrett pyta Steve'a o skarb wspomniany w notatce. Steve wyjaśnia, że w okolicy znajduje się wiele kopalń, ale udanie się tam oznaczałoby ryzykowny objazd. Garrett mówi mu, żeby i tak go tam zabrał, bo inaczej nie zdobędzie kuli. W tym momencie Changus i jego żołnierze przybywają, latając na stworzeniach zwanych gotami. Zaczynają niszczyć wszystko na swojej drodze i strzelać do wieśniaków, którzy po trafieniu zamieniają się w kurczaki. Steve przygotowuje się do walki z Changusem, ale Garrett chce być bohaterem, więc popisuje się swoją bronią, tylko po to, by przy okazji znokautować Steve'a. Changus zaczyna wtedy bić Garretta, podczas gdy Henry powala pigliny za pomocą swojej wyrzutni ziemniaków. Dawn i Natalie chowają się za stołem i kopią go, aby również powalić kilka piglinów. Chwytają narzędzia rolnicze i dołączają do walki, wykazując się imponującymi umiejętnościami w pokonywaniu wrogów. Garrett nadal jest dość łatwo pokonywany, a Changus prawie go pojmuje, ale pojawia się żelazny golem, który jednym ciosem wysyła Changusa w powietrze. Gasty otwierają ogień i teraz wioska płonie. Steve ciągnie Henry'ego i Garretta w bezpieczne miejsce, a Natalie chce za nimi podążać, ale płomienie stoją jej na drodze. Dawn mówi jej, że mogą spotkać się później w rezydencji. Cała trójka dociera na szczyt wysokiego budynku, a Steve daje swoim przyjaciołom swoje ostatnie dwa kombinezony skrzydłowe, mówiąc im, żeby polecieli do gór po drugiej stronie morza. Garrett popycha Henry'ego, który spada na kilka kilometrów, ale w ostatniej chwili udaje mu się aktywować kombinezon skrzydłowy i zaczyna odlatywać. Wkrótce Garrett podąża za nim, a Steve dołącza do nich, skacząc na Garretta, aby jechać na nim jak na koniu. Piglini i gasty zaczynają ich ścigać, strzelając kulami ognia, które niszczą części gór. Jeden z piglinów skacze na Henry'ego i prawie powoduje jego upadek, ale udaje mu się kontrolować lot i lecieć dalej. Steve kontroluje Garretta za pomocą swoich włosów i wykonuje szybki ruch, aby spowodować upadek jednego z gastów. Grupa piglinów jadących na świniach rzuca w nich włóczniami, a dwóch z nich nawet wskakuje na mężczyzn, więc Garrett musi złapać Steve'a, aby zapobiec jego upadkowi. Gast nadal strzela ogniem i robi dziurę w formacji skalnej blokującej drogę, gdzie pigliny czekają z siecią. Ponieważ dziura nie jest zbyt duża, Garrett i Steve ściskają się mocno i udaje im się przez nią przejść tuż przed tym, jak pigliny rzucają w nich wiadrem lawy. Atakujący gast zamiast tego zaplątał się w sieć. Henry używa fajerwerku, aby odepchnąć piglina i wysyła go do ust ostatniego gasta, powodując jego eksplozję. Powoduje to również utratę kontroli przez Henry'ego, który uderza w swoich przyjaciół, co sprawia, że zaczynają spadać. Na szczęście Steve ma wiadro z wodą, które rzuca na ziemię, tworząc jezioro, na którym mogą bezpiecznie wylądować. Podczas podróży przez las Steve opowiada chłopcom historię Małgoszy.
Marzyła ona o zostaniu tancerką, ale pigliny nie doceniały jej talentu, a jej ojciec się jej wstydził. To sprawiło, że Małgosia wyrzekła się kreatywności i teraz chce użyć kuli, aby zasłonić słońce i zniszczyć świat. Steve obiecuje, że nie odda kuli Małgoszy, ale potrzebuje jej jako karty przetargowej, aby uratować Denisa. W podziemiach Małgosia krzyczy na Changusa za jego porażkę i uwalnia wielkiego wieprza, który jednym ruchem z łatwością likwiduje Changusa. Następnie Małgosia wysyła go, aby zdobył kulę. W wiosce Dawn i Natalie próbują dostać się na ostatnią łódź, ale wieśniak właśnie odpłynął. Natalie wydobywa kawałek drewna, aby rzucić nim w niego, ale nie trafia. Teraz będą musiały znaleźć inną drogę. Gdy docierają do lasu, zapada noc i rozmawiają o tym, jak okropne jest ponoszenie odpowiedzialności dorosłych podczas walki z zombie za pomocą narzędzi rolniczych. Nagle za nimi pojawia się warczący wilk, więc Dawn zaprzyjaźnia się z nim, dając mu kość. To sprawia, że wokół jego szyi pojawia się magicznie obroża z jego imieniem, potwierdzając, że to Denis. Dawn rozpoznaje to imię z opowieści Steve'a i prosi Denisa, aby zaprowadził ich do niego. W międzyczasie Steve zabiera chłopców na objazd przez kopalnię Redstone'a, gdzie Gareth przypadkowo nadepnął na pułapkę i ściany zaczęły rzucać w niego pociskami. Gareth próbuje uciec, ale kostka uderza go i wyrzuca w powietrze. Jego głowa ląduje na dźwigni, która otwiera ukryte drzwi, odsłaniając ogromną stertę diamentów. Kiedy Gareth zaczyna napełniać kieszenie, Henry się złości, ponieważ zdaje sobie sprawę, że to on to zaplanował. W tym momencie Steve wyczuwa okropny zapach i słyszą, jak w pobliżu pojawia się wielki wieprz. Cała trójka pędzi, aby wsiąść do wagonika kopalnianego i bardzo szybko przejeżdża przez kopalnię, ale w końcu wyczerpuje się zasilający go redstone i zostają uwięzieni w ciemnym pomieszczeniu. Steve zapala pochodnie i okazuje się, że są otoczeni przez creepery. Wielki wieprz zbliża się, więc Gareth zaczyna pchać wagonik w kierunku ścieżki redstone, a Henry uderza creepery. Wóz wyrusza w drogę w samą porę, aby opuścić kopalnię, podczas gdy wielki wieprz zostaje powalony przez eksplodujące creepery. Gdy trójka dociera do lasu, Henry wyrzuca Garrettowi jego egoizm. Gareth w końcu porzuca swoją postawę macho i przyznaje, że boi się, ponieważ jest nieudacznikiem. Henry lituje się nad nim i godzą się, więc Gareth pozwala mu zatrzymać kulę. W końcu docierają do rezydencji, a Steve pokazuje swoim przyjaciołom mapę trzech pięter. Każdy obszar strzeżony jest przez niebezpiecznych wrogów, więc potrzebują planu. Gareth i Steve odwracają uwagę windykatorów na pierwszym piętrze, grając głupą muzykę, co pozwala Henry'emu się zakraść. Początkowo udaje mu się ominąć kilku strażników, ale kiedy dociera do schodów, windykatorzy go zauważają i zaczynają go ścigać. Rzucają w niego bronią, a Henry unika ich, chowając się w pokoju. W międzyczasie Gareth i Steve zostają schwytani, umieszczeni na ringu. Steve jest związany, a Gareth musi walczyć z ich największym wojownikiem, który jest małym zombie jadącym na kurczaku. Są mali, ale bardzo silni, więc wykorzystują swoją pracę zespołową, aby wielokrotnie uderzać Garetha. Garrettowi udaje się wykonać ruch, aby uderzyć zombie, a dziecko zaczyna płakać, ale tylko udaje, aby zaatakować Garetha z zaskoczenia.
Kiedy Gareth jest na ziemi, Steve'owi udaje się uwolnić z więzów i skacze, aby uderzyć zombie głową, wyrzucając go z ringu. Wracając do Henry'ego, zaczyna on przeszukiwać skrzynię w pokoju i używa niektórych materiałów, aby zbudować diamentowy topór. Po dłuższych poszukiwaniach znajduje również artefakt zastępujący kulę. W tym momencie pojawia się Enderman i używa swojej mocy, aby zahipnotyzować Henry'ego, sprawiając, że ten widzi wizję wszystkich swoich przyjaciół obrażających go. Kiedy fałszywy Gareth pali jego notatnik, Henry budzi się z transu i atakuje Endermana swoją siekierą. Stworzenie wciąż się teleportuje, ale Henry nie poddaje się i uderza je, aż w końcu ginie, pozostawiając perłę jako nagrodę. Następnie Henry wykopuje dziurę w podłodze i skacze, aby dotrzeć do pierścienia. Trzej przyjaciele uciekają razem z rezydencji, ale zostają otoczeni przez Malgoszę i jej armię gastów. Używa swojej magii, aby zabrać kulę z torby Henry'ego i odlatuje, podczas gdy pigliny skaczą na most z dynamitem. Gareth rzuca Henry'ego na jednego z gastów, powodując upadek piglinów. Następnie Steve kładzie kostkę śluzu i podskakuje na niej, aby dołączyć do Henry'ego, ale zanim Gareth może zrobić to samo, zostaje zablokowany przez innego gasta. Mówi Steve'owi i Henry'emu, aby odeszli bez niego i zaczyna walczyć z wrogami, którzy wkrótce wysadzają most. Wybuch uszkadza wszystkie gasty, a chłopcy lądują na ziemi. Jakiś czas później Steve budzi się i jest podekscytowany, widząc Denisa liżącego jego twarz. Okazuje się, że on i Henry zostali uratowani przez Dawn i Natalie, które zapewniają im bezpieczeństwo w grzybowej chatce. Natalie przeprasza Henry'ego za to, co powiedziała, i godzą się. Tymczasem Małgosza umieszcza kulę na portalu do Netheru, który wystrzeliwuje wiązkę laserową zakrywającą słońce. Teraz wszyscy wrogowie mogą swobodnie się poruszać, a pigliny mogą przybyć do świata nadziemskiego. W wiosce grupa widzi ciemność i przygotowuje się do walki, wykorzystując wszystkie najlepsze pomysły Henry'ego. Natalie tworzy diamentowy miecz, a Dawn niszczy kilka szkieletów potężną eksplozją i zaprzyjaźnia się z kolejnymi wilkami. Kiedy pigliny rozpoczynają atak, Henry aktywuje grupę żelaznych golemów, których siła z łatwością pokonuje pigliny. Przywódca golemów został wzmocniony specjalnymi butami, które pozwalają mu poruszać się szybko, pokonując kilku wrogów jednocześnie. Henry i Natalie również dołączają do walki, więc Małgosza postanawia wysłać nowego wielkiego wieprza. Podczas gdy przywódca golemów walczy z wielkim wieprzem, Steve zakłada swoją diamentową zbroję i rusza za Malgoszą. Niestety, nie trafia swoim potężnym atakiem, a ona niszczy jego zbroję swoją magią. Następnie rzuca jajkami, z których wykluwają się kurczaki, które ją gryzą. Przywódca golemów zostaje pokonany przez wielkiego wieprza, więc dzieci muszą się spieszyć. Henry strzela perłą w górę portalu i natychmiast teleportuje się w to miejsce. Kiedy wielki wieprz ma zlikwidować Natalie, pojawia się Dawn z Denisem i całą sforą wilków, które skaczą na wieprza, aby go powstrzymać. Niestety, wieprz jest silniejszy i zrzuca je, po czym strzela wiązką w portal, powodując upadek Henry'ego, zanim ten zdążył dotrzeć do kuli. W tym momencie pojawia się Gareth w postaci Gasta i w ostatniej chwili ratuje Henry'ego.
Następnie Henry używa włóczni, aby dźgnąć Gasta, co powoduje, że ten strzela kulami ognia w portal. Konstrukcja zaczyna się rozpadać, a kula przestaje działać, więc znów wychodzi słońce. Światło powoduje, że potwory płoną, a pigliny stają się zombie. Wielki wieprz podnosi kulę, ale zostaje nagle pokonany przez przywódcę golemów niesamowitym atakiem. Kula ponownie spada i tym razem łapie ją Natalie. Małgosia nie ma już mocy, a Steve z łatwością ją pokonuje, ale postanawia ją porzucić zamiast zlikwidować, aby mogła nauczyć się przetrwać dzięki kreatywności. Następnie grupa przygotowuje się do powrotu do domu. Steve mówi Denisowi, żeby wyruszył wraz z Dawn i śpiewa mu piosenkę na pożegnanie. Grupa znika w portalu, a po chwili wahania Steve postanawia podążyć za nimi, w końcu gotowy, by ponownie żyć w prawdziwym świecie. Jakiś czas później sklep Gareta lśni. Grupa stworzyła własną grę wideo, a Gareth i Steve często grają muzykę dla dzieci w sklepie. Dawn i Denis otwierają małe zoo, a Natalie zaczyna prowadzić zajęcia z samoobrony. Henry w końcu buduje działający plecak odrzutowy i robi wrażenie na wszystkich w szkole. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.